Złożyć na ołtarzu Chrystusa. Uczyńmy to w chwili ciszy. Abyśmy z czystym sercem mogli złożyć tę najświętszą ofiarę. Kiedy uczyłem w szkole, zadawałem młodzieży takie na pozór proste pytanie. Czy człowiek ze swej natury jest dobry czy zły? A motocyklista jest dobry czy zły? No i znowu pewnie mielibyśmy bardzo różne odpowiedzi przez pryzmat tych jeżdżących tylko na jednym kole, oszczędzających przednie. Może przez pryzmat jakichś grup, które z motorami mają tyle wspólnego, że tylko czasem ich używają. I ktoś mógłby powiedzieć, tak, motocyklista to zły człowiek. A to jest nieprawda. A to jest nieprawda. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.